Kiedy już mamy zamontowany system Fix Wall, przejdziemy teraz do montowania naszej kieszeni i pokażę Państwu, jak to zaczepić. Najpierw wkładamy w otwory, które są tutaj na linkę. Jedna strona i druga strona. I teraz powiedzmy na tej wysokości z boku wkręcamy naszą śrubeczkę. Chwycimy to z jednej strony, teraz z drugiej strony. Wyrównamy tylko, żeby było nam prosto. I jeszcze od spodu. I w ten oto sposób zamocowaliśmy kieszeń do systemu Fix Wall, kieszeń na ulotki bądź czasopisma.